Witajcie kochani, ja wiem, że ostatnio nagrywam Wam same vlogi, ale są akurat miesiące wakacyjne i my też staramy się trochę wychodzić jednak z domu, dlatego że siedzenie w domu jednak przez ostatnie trzy miesiące było strasznie uciążliwe, więc teraz korzystamy z pogody w Polsce i idziemy trochę połazić. Dlatego postanowiłam, że znowu nagram dla Was jakiś filmik. Mam nadzieję, że będziecie chcieli go <laughs> oglądać i że nie znudzą Wam się te moje vlogi. Jak pogoda się trochę popsuje, to ponagrywam trochę takich gadanych vlogów, bo mam sporo pomysłów na filmiki. Także ponagrywam trochę takich gadanych filmików w domu, ale na razie vloguję. Zatrzymaliśmy się tutaj właśnie przy pałacu w Łodygowicach, który Wam cały czas teraz pokazywałam. Właśnie przeczytałam ciekawostkę tutaj, że tymi ziemiami łodygowickimi czy ludwikowskimi, bo tak się kiedyś one nazywały, zarządzali dawniej książęta z rodu Piastów. Aktualnie w tym pałacyku mieści się również Urząd Stanu Cywilnego, także jeżeli byłby ktoś zainteresowany, potrzebował usług Urzędu Stanu Cywilnego, to do Waszej dyspozycji. Tu jest przejście w bramie, w kawałku bramy, przy której stoję i zastanawiam się, czy oni byli tacy malutcy, czy to takie specjalne budownictwo było tylko jakieś reprezentacyjne, albo nie wiem jakie. Chyba jedziemy dalej i uciekamy, bo właśnie chyba zaczęło grzmieć. Nie mam pewności, ale tak mi się wydaje.
Musimy uciekać z naszej wycieczki, bo zaczęło padać, a my sobie nie wzięliśmy parasolek. E, ale zgłodniliśmy po drodze, więc e, idziemy na pizzę e, do restauracji, jak się, do pizzerii Stodoła w Bielsku Białej. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że oczywiście do restauracji musimy wejść w maseczkach, ale powiem Wam, że strasznie mnie wkurza w tej sytuacji z maseczkami to, że jak idziecie gdzieś do sklepu albo do restauracji, to musicie wejść w maseczkach, czyli wtedy wirus atakuje, tak? Ale jak usiądziecie przy stoliku, to już nie musicie mieć maseczek, czyli wtedy już nie atakuje? Okazało się, że w tej pizzerii musielibyśmy czekać e, godzinę na pizzę, więc zrezygnowaliśmy z tego i pojedziemy chyba do miasta, do Mia Pizza chyba jest pizzeria, nazywa się. E, Kiedyś tam jedliśmy pizzę i faktycznie była bardzo dobra. Pogoda nam się popsuła. Po drodze byliśmy w pizzeriach, chcieliśmy zamówić jakieś jedzenie, to Wam mówiłam, ale niestety okazało się, że wszystkie pizzerie są pozamykane, także nie udało nam się nic kupić. Jedna z pizzerii była tylko otwarta, ale było bardzo dużo ludzi i trzeba było bardzo długo czekać, więc zamówiliśmy sobie po prostu pizzę do domu. Jak nam później przyjdzie, to Wam pokażę. I pomyślałam sobie, że ponieważ już dzisiaj nigdzie nie jedziemy, i bo pogoda nam się też zepsuła i w sumie pada, jest brzydko i szaro, to pomyślałam sobie, że po prostu pokażę Wam kilka rzeczy, które miałam już Wam dawno pokazać, które kupiłam sobie w Primarku i w sklepie Claire's, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Um, miałam o tym zrobić osobny filmik, ale mam część rzeczy tutaj ze sobą i fragmenty już nagrałam wcześniej, więc pomyślałam, że dokończę tego vloga tak inaczej, tak gadanie, bo ostatnio chcieliście, żebym bardziej pogadała tak do Was, to spróbuję to zrobić teraz. Um, kupiłam sobie w Primarku, a w zasadzie w Penneysie <laughs> irlandzkim, dwie pary butów i tutaj Wam je pokażę. Każda para butów kosztowała mnie jakieś cztery chyba euro, jeśli dobrze pamiętam. Jedną parę zabrałam sobie tutaj i cały czas w zasadzie tutaj w nich biegam, bo jest mi tutaj wygodniej. Są dobre i na deszcz, i na taką słoneczną pogodę. Do tego kupiłam sobie w Primarku, dokupiłam sobie torebkę, którą też tutaj zabrałam. Kupiłam ją specjalnie na wyjazd i to jest właśnie ta torebka.
To jest taka torebka i nerka w jednym, e, także idealnie sprawdza się na lotnisku, żeby schować sobie tam dokumenty, zapiąć sobie ym, w pasie i ewentualnie e, później, jeżeli chcecie ją gdzieś tam nosić po mieście, e, to zapiąć sobie osobny paseczek na ramię. E, jest malutka, mieszczą się tam wszystkie dokumenty, więc nie trzeba później przekopywać w całych bagaży, tylko po prostu wyciągacie sobie, macie wszystko pod ręką, e, mieści się tam telefon, portfel, em, no i ewentualnie jakieś, nie wiem, pomadka, maseczka też się mieści. Nie wiem, co jeszcze tam nosiłam. Kluczyki do auta też mi się tam zmieściły. Także jest nawet taka dość pojemna, wystarczająca dla mnie. Tak przynajmniej jak teraz jestem tutaj w Polsce, to mi zdecydowanie starcza. Kupiłam sobie też w sklepie Claire's gumkę do włosów. Ostatnio Wam pokazywałam tutaj w tym filmiku porównanie gumki do włosów z AliExpress oraz z Almani. To są gumki jedwabne. Tym razem kupiłam ze sztucznego materiału, który jest też um, taki śliskawy i tą gumkę też zabrałam ze sobą, więc mogę Wam pokazać. E, mówiłam Wam wtedy, że ta gumka z AliExpressu jest na mnie, e, jest za duża, że ona się ześlizguje i e, ona była bardzo rozciągnięta. Mam ją teraz na włosach. Jak mam tak związaną na trzy razy, to jest w porządku, nawet się jakoś bardzo nie zsuwa. E, Ale zrobiłam eksperyment i kupiłam jeszcze <laughs> większą gumkę do włosów, tylko że ta gumka do włosów ma dużo więcej materiału i wygląda tak. Zapłaciłam za tą gumkę chyba około dziesięć euro i zastanawiałam się, czy ona się sprawdzi, czy ona się nie będzie zsuwać i czy będzie jakoś tak w miarę trzymała moje włosy. I okazało się, że dzięki temu, że właśnie ma tak dużo materiału, to faktycznie moje włosy trzyma. Ja już ją nosiłam, chyba się Wam jeszcze w niej nie pokazywałam, ale już ją nosiłam e, dobrych kilka dni, jak byłam w Irlandii e, i cały czas jej używam też e, tutaj. Nie zsuwa mi się e, do, za bardzo z włosów, jeżeli włosy też mam takie w miarę świeże. Jeżeli włosy już mam takie nieświeże po powiedzmy trzech dniach, no to wtedy zaczyna mi się trochę zsuwać, bo zwykle zaplatam tylko tak na dwa razy jakby. Więc pewnie to też dlatego. Kupiłam sobie też jeszcze dwie rzeczy, też w Claire's, i są to dwie opaski do włosów. W tej opasce mogliście mnie już widzieć, bo wrzucałam gdzieś zdjęcie na Instagram. Jeśli znajdę to zdjęcie, to Wam tutaj wrzucę. Jest bardzo fajna, materiałowa taka, bardzo cieniutka, nie grzeje jakoś specjalnie i nie lubię się w opaskach, ale ta jest nawet ok. Nie pamiętam, ile za nią zapłaciłam, musiałabym to sprawdzić. Dokupiłam sobie też do, do tej um, opaski e, taką w stylu takim e, galaktycznym. To jest taka opaska, która jest, ona jest bardzo kolorowa.
Też Wam tutaj pokażę, jak wygląda w pełnej okazałości. Ta, tutaj jeszcze mam metkę, bo tego nie ściągałam i ta kosztowała mnie jakieś sześć euro. Materiał nie jest taki rozciągliwy, ona jest raczej jednego rozmiaru, ale podobał mi się wzór. Poza tym w sklepie Claire's trafiłam na promocję trzy plus trzy, gdzie kupiłam trzy produkty i dostałam trzy produkty gratis, więc tak naprawdę chciałam wziąć tylko dwa produkty, ale pani mnie skusiła, więc dobrałam sobie jeszcze lakier do paznokci, ten lakier właśnie. Um, dobrałam sobie lakier do paznokci, e, dobrałam sobie właśnie e, chyba tę opaskę, albo już tę, nie pamiętam. E, I jeszcze dodatkowo dobrałam sobie bandamkę, e, też taką galaktyczną, kosmiczną. Ja tą bandamkę wzięłam dlatego, że wiedziałam, że w Polsce trzeba nosić maseczki i stwierdziłam, że jeżeli już nie będę mogła <laughs> nosić mojej maseczki, bo będzie mnie drażniła, to wezmę coś, co będę mogła mieć po prostu pod ręką, ewentualnie co będę mogła założyć na szyję i czym będę mogła się zasłonić, bo to tylko o to chodzi tak naprawdę. Da się zasłonić, jak sobie założycie tak o, to da się zasłonić w ten sposób i to też jest wystarczające. Jeśli o czymś zapomniałam Wam tutaj powiedzieć, o którymś z tych produktów, to dokleję Wam tutaj jeszcze filmiki, żebyście mogli sobie zobaczyć. W Polsce też kupiłam sobie tutaj kilka rzeczy, ale o tym to Wam zrobię zupełnie inny filmik i będzie to jeden pełny filmik, tak myślę, bo nie nagrywam go jeszcze, dlatego że jeszcze mi zostało trochę popytu tutaj, także może być, że jeszcze coś dokupię, także będę miała wtedy więcej do pokazywania.